Siemanko, lecimy z drugim odcinkiem Jitsu Flash. Zaczynamy od wieści z Abu Dhabi. Marcin Held wygrywa z Guramem Kutateladze w pojedynku grapplingowym na ADXC 1. Zawodnik Bastionu Tuchy poddał balaszką swojego przeciwnika już w pierwszej rundzie. Marcina będziemy mogli zobaczyć po raz kolejny w oktagonie już 16 grudnia podczas walki na KSW. Po raz kolejny przeciwnikiem będzie Gruzin, lecz tym razem będzie to Raul Tutarauli i pojedynek odbędzie się w formule MMA. Przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, gdzie Adam Wardziński zdobył dwa złote medale na IBJJF Orange County. Zawodnik Checkmatu wygrał dwie walki w kategorii Super Heavy i trzy pojedynki w kategorii Open. Na pięć walk zaliczył trzy poddania i tym samym potwierdza swoją bardzo wysoką formę. Niestety Adama nie zobaczymy na Mistrzostwach Europy IBJJF No-Gi, które odbędą się już w najbliższy weekend w Rzymie. Mateusz Mazur wygrał pierwszą edycję Let's Play Elita na Grand Game Cup w Suwałkach. Młody zawodnik Berserkers Team Szczecin wygrywa trzy pojedynki w bardzo imponującym stylu i zgarnia nagrodę główną 2000 zł. W tym samym turnieju, lecz na poziomie niebieskich pasów, wygrywa zawodnik Dragons Den z Warszawa Damian Tarasiewicz. Przy okazji gali UFC 294 poznaliśmy nieco więcej szczegółów o UFC Fight Pass Invitational 5. Kolejna grapplingowa gala pod patronatem UFC odbędzie się 9 grudnia 2023 roku, ale z karty walk wypada legendarny GSP. W main evencie zawalczy Gordon Ryan z Masonem Fowlerem, a w co-main evencie Nicolas Meregali z Felipe Peną. Wracając do UFC, Makhachev wygrał z Volkanovskim, Chimaev wygrał z Usmanem. Tym samym Chimaev został promowany na brązowy pas brazylijskiego jiu-jitsu przez Alana Finfou. Ostatni news i przenosimy się do UK. Laura Sieradzan wygrywa swoją walkę na gali All Stars BJJ w Londynie. Polka trenująca na co dzień w Fight Zone wygrywa przez Kimurę z użyciem lapela. Przypominamy, że Laura to obecna mistrzyni świata IBJJF na brązowych pasach. Dzięki za Waszą obecność do końca. My słyszymy się w kolejny poniedziałek po Mistrzostwach Europy w Rzymie. OS.